Pierwsze nagranie pochodzi od użytkownika Pasilo Infinito. Mężczyzna mieszka w starym domu, w którym to doświadcza paranormalnej aktywności. Przez pierwsze kilka tygodni po przeprowadzce słyszał dziwne dźwięki oraz przedmioty w domu upadały na ziemię. Wszystko starał sobie racjonalnie tłumaczyć, aż do pewnego dnia, w którym to zauważył cienistą postać małego dziecka. Wtedy zdał sobie sprawę, że coś z tym miejscem jest nie tak. Możemy usłyszeć dziwne dźwięki, które przerażają nagrywającego. Warto wspomnieć, że tego dnia był sam w domu oraz nie posiada żadnych zwierząt. Być może auta na zewnątrz spowodowały taki dźwięk. Zauważyłeś tą parę oczu, gapiącą się na mężczyznę? Jest jeszcze coś, chowające się za krzesłem, ale ciężko dokładnie stwierdzić, co to może być. Jeżeli wierzymy mężczyźnie na słowo, że nie ma żadnych zwierząt, to czym jest ta biała plamka, para gapiących się oczu oraz skąd dochodzą te dźwięki? No chyba że chce on zdobyć nieco popularności w internecie, tak naprawdę to jego zwierzęta, a dźwięki pochodzą z pobliskiej ulicy. Następne nagranie pochodzi z kanału YouTube Museo del Horror. Mężczyzna postanowił udać się do opuszczonego szpitala, który rzekomo jest nawiedzony. Całą swoją przygodę postanowił transmitować na żywo na YouTube. Po krótkiej chwili spędzonej wewnątrz budynku udało mu się zarejestrować ciekawe dźwięki.
Espíritus, a las energías que se encuentran en este lugar.
Era de, para gente de mucho dinero. Era para... Uy.
¿Quién es? ¿Es en serio?
Ajá, nos está hablando.
¿Puedes hablar? Fue un lamento, alguien se quejó.
Mario Ramírez, muchas gracias.
Słyszą oni głos jakiejś kobiety, jednak to nie koniec ich przygody, bo chwilę później słyszą kolejne niewytłumaczalne dźwięki.
Ay, me espantó ese cable. Escucharon un grito. Escucharon un grito.
Niektórzy twierdzą, że te dziwne dźwięki próbują zwabić badaczy do pewnego miejsca. Gdy wchodzą w głąb szpitala, kamera nagrywa coś ciekawego.
¿Dónde están todos?
Wygląda to tak, jakby jakieś ubranie wychylało się z lewej strony. Być może to jakaś zjawa zamanifestowała swoją obecność w tym miejscu. Niektórzy twierdzą, że wygląda to jak kawałek szpitalnego ubrania, a być może po prostu został tam kawałek szmaty i przez przeciąg ta się uniosła. Chociaż kto wie, może rzeczywiście był to duch? Trzecie nagranie zostało opublikowane na TikToku przez użytkownika Beats by Richie. Jest on młodym muzycznym producentem, który udostępnia na swoich mediach społecznościowych bity. Mimo to ostatnio opublikował nagranie, które opisał jako mrożące krew w żyłach. Film został nakręcony pewnego wieczoru przez jego dziewczynę, gdy oboje spędzali czas oglądając filmy i dobrze się bawili. Nagranie rozpoczyna się od momentu, gdy Richie leży na łóżku, ale ułamek sekundy przed końcem nagrania dzieje się coś dziwnego.
Damn, are you checking yourself out? <laughs>
Come on.
Cock? Look.
W prawym górnym rogu możemy zobaczyć przerażającą głowę. Para po zobaczeniu tego czegoś stwierdziła, że udało im się nagrać coś paranormalnego i w pomieszczeniu nie było nikogo innego. Dodatkowo to coś nie wygląda jak dłoń czy inna część ciała. Wyróżnia się tam nos, usta, czoło i ciemne włosy, więc czy ich dom jest nawiedzony? Czy da się to w jakiś sposób wyjaśnić? Ten film został opublikowany przez użytkownika Chase the Base. Mężczyzna publikuje filmy na temat swojego codziennego życia i nie znajdziemy tam paranormalnego kontentu. Jednak jeden film jest nieco inny, ale pozwolę mężczyźnie wytłumaczyć, o co chodzi.
My parents have security cameras in their living room, and a few months ago they caught a ghost on camera. I haven't posted it on here because I feel like no one would believe me, or they would just say that I stole someone else's video and I'm just putting it on here for clout. But if anyone wants to see it, uh, I guess I'll post it. So if any of my forty-five followers want to see it, like, I guess.
Film został nakręcony nieco przed świętami. W czasie nagrywania jego rodzice byli w sypialni, jednak coś wyłącza światło, a kamera uchwyciła to.
Wyraźnie widać, że coś przechodzi przez salon. Nikt z rodziny nie wie, kim lub czym to było. Nie znaleźli żadnych śladów włamań do ich posiadłości. Do dnia dzisiejszego wierzą, że był to duch, który odwiedził ich tej nocy. Być może poprzedni właściciel. Teraz przyjrzymy się krótkiemu nagraniu z platformy YouTube. Grupka przyjaciół rozbiła się samochodem i czekali na pomoc. Jeden ze znajomych postanowił wyciągnąć telefon i zaczął nagrywać.
தெரியுதாடா அது?
என்னதுடா அது?
வெள்ளையா ஏதோ தெரியுதுடா.
என்னதுடா?
தெரியலடா அது. அது ஒரு மறையுது சில நேரத்துல, சில நேரத்துல தெரியுது. மச்சான் மறைஞ்சிச்சுடா.
மறைஞ்சிச்சா?
மச்சான் காணுடா.
Po lewej stronie autostrady możemy zobaczyć kobietę ubraną w białą suknię. Postać jest widoczna tylko przez chwilę, aż w pewnym momencie znika bez śladu. Niestety nie rozumiem, co w tym czasie mówią mężczyźni i ciężko mi stwierdzić, czy zauważyli tą postać, czy też nie. Czy rzeczywiście udało im się zarejestrować paranormalną istotę, czy da się to jakoś wyjaśnić? Kolejny film został przesłany przez Andrę i pochodzi z kamery bezpieczeństwa zamontowanej w taksówce. Warto wspomnieć, że nagranie pochodzi z Azji. Mężczyzna jechał autem, gdy jego firma skontaktowała się z nim, aby poinformować go, że w tyle znajduje się pasażer na gapę. Ciężko stwierdzić, na co dokładnie w tym momencie patrzymy, ale to coś ewidentnie przypomina człowieka. W momencie, gdy przejeżdża przez tunel, na tylnej kanapie pojawia się dziwna, ciemna postać. Niektórzy twierdzą, że jest to kobieta z długimi czarnymi włosami, ale ciężko stwierdzić, czym tak naprawdę to jest. Równie dobrze mogło to być odbicie czegoś, czego nie widzimy w kamerze.
Ten klip został przesłany na TikToka przez użytkownika Crazy TikTok. Jest to nagranie z elektronicznej niani. Początkowo wszystko wydaje się normalne. W pewnym momencie dziecko zaczyna się wiercić, tak jakby śnił mu się jakiś koszmar. Aż nagle kamera nagrywa to. Możemy zobaczyć parę małych, przerażających oczu. Chwilę później z prawej strony wyciąga coś podobnego do ręki, a następnie nagranie się kończy. Czyżby to była jakaś nocna zmora, która postanowiła odwiedzić malucha? Czy jest to tylko bardzo dobrze zrobiony fake? Daj znać w komentarzu.